No nadjeżdża. Z góry dodam, że nie kupiony za żadne dotacje. Bardzo lubię tą markę. Sprawdza się u mnie. Zresztą zobaczcie, jak ładnie chodzi. Zobaczymy, czy się młody zgodzi porozmawiać, bo on nie bardzo jest też chętny na takie rozmowy, ale jeżeli chodzi o rolnictwo, stricte rolnictwo, to być może da się namówić. Dodam, że sprzęt polski, talerzówka polska, jakby ktoś pytał.
Potem?
Mandam. Polski sprzęt, nie zachodni. Ile Emil przeopracowało? To z tysiąc hektarów więcej.
No ile ma lat?
Pięć?
Nie, więcej chyba.
Chyba pięć.
piętnasty rok.
Piętnasty rok, no to kurwa. Ile?
No.
Osiem.
No.
Dziewięć, dziewiąty sezon. I talerze nie były zmieniane, czy były?
Przód tylko.
Przód.
Tylko przód.
To macie, to jest dziewięć, dziewiąty sezon razy tysiąc, dziesięć tysięcy hektarów. Można? dziesięć tysięcy hektarów przerobione. Tak wygląda polski sprzęt. Proszę bardzo. Okej, to powiem wam, moim zdaniem jest dobrze, co? dziesięć tysięcy haków, żeby tak wyglądało. No to jesteśmy. Emil, opowiadałem wam o nim, zresztą już żeście go widzieli przy nawozie.
Poznali.
Poznali. Młody chłopak, trzydzieści lat. E, swoje gospodarstwo, wszystko już wiecie. Emil, jak oceniasz sytuację w rolnictwie? Dzisiaj, na dzisiaj. Nie jak oceniasz te dziesięć lat, które jesteś zaangażowany, ale na dzisiaj, na okres, nie wiem, yy, piętnastego marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Ogólnie?
I jakie widzisz perspektywy w swoim gospodarstwie?
No, wiosnę muszę i tak dociągnąć do końca. Takie jakie były. Ze...
No ja właśnie na, nagrywałem takiego TikToka, że mówiłem, że no kurczę, po co my to wszystko robimy? Ja wczoraj usiadłem, wiesz, wieczorem w domu z żoną i mówię do niej, kurwa Kinga, ja mówię, lepiej było nam zostawić, rozumiesz, te pieniądze na koncie, nie dotykać nic, nie robić, przejechać talerzówką, żeby kulturę ziemi zachować, bo jest mniejsze prawdopodobieństwo, że stracimy niż jak posiejemy.
Mhm. Znaczy straszne jest to, jak koledzy mi wysyłają z różnych rejonów Polski, że na przykład skupy już nie są zainteresowane kontraktowaniem pszenicy, pszenżyta, gdzie przecież Polska wiedzie prym, nie? Jeżeli chodzi o uprawę pszenżyta.
Yy, jęczmień tutaj kolega z Kielc mi wysłał, no to kontrakt na czterysta złotych, więc yy, tak naprawdę nasza sytuacja, ja nie wiem, co wam w ogóle generalnie powiedzieć, nie? Yy, Problem jest też taki, że no niestety zaraz w oczach społeczeństwa też stracimy, bo zbyt mocno nasze strajki upolitycznili, nie? Niepotrzebnie weszli do tego strajku górnicy, niepod-, niepotrzebnie weszli związki zawodowe, Solidarność.
Znaczy akurat, że weszli górnicy, czy jakby weszli transportowcy, to by nam pomogło moim zdaniem, bo związki...
No nie, no bo nie pomoże nam, bo górnicy, górnicy nigdy nie byli za rolnikami i zawsze się z nas śmiali. No jakbyś porozmawiał z moimi rodzicami, jak wiesz, jak likwidowali P G R-y, no to górnicy śmiali się dobrze, że tych brudasów w końcu wykończają, tak?
No transportowcy, słuchaj, transportowcy, no, no wiesz, no.
No to no tak niestety było, nie?
Ale dzisiaj, no to nie ma co tam żyć jakąś przeszłością, ale dzisiaj siła w narodzie by nam się przydała, jak, jak transportowcy czy, czy, czy górnicy, no ale związki zawodowe spierdoliły sprawę, no.
No, no tak, no i znowu się zaczyna, przedtem była wina Tuska, teraz jest wina Kaczyńskiego i zaczyna się znowu ta nieszczęsna mowa nienawiści, nie?
Tak, tak.
To jest po prostu, to się robi problem w społeczeństwie, że nie patrzymy na człowieka przez pryzmat, tylko patrzymy na człowieka poprzez partię, do jakiej należy. I tu się zaczyna problem. Ja ostatnio też zadałem koledze pytanie, który jest wyborcą PiSu, nie? Nawet dzisiaj rozmawialiśmy. Mówię do niego tak, mówię, na kogo byś dzisiaj zagłosował, patrząc na to wszystko przez ostatni czas, co się wydarzyło? A on mówi, wiesz co, że dalej nie wiem. Co bym, w jakim kierunku bym dzisiaj poszedł?
No jeżeli mówimy o partii, to ja bym, za, ja bym jednak wrócił do Konfederacji, bo głosowałem, cały, cały czas chciałem głosować na Konfederację, wiesz o tym, nie?
No tak, jak dyskutowaliśmy, no to, to ja, ja i tak zagłosowałem na Konfederację, nie?
No ale
Nie wszystko mi się podoba w tym, co tam Mentzen mówi, ale no wyszli z nami, nie?
tak, ale no mi, a mnie, mnie jakby rozumiesz to, że Mentzen przepił te wybory, trochę od tego odrzuciło. Obawiałem się, że
Niepotrzebnie sobie chciał mocno reklamę zrobić swojego browaru, nie?
tak, tak. No ale wracamy do, do rolnictwa. I co, widzisz szansę, że, że to się poprawi?
Nie mamy takich statystyk. Masz może większą wiedzę na temat od kolegi, który skupuje zboże, ile generalnie tego zalega zboża z Ukrainy.
No to jest, to jest w ogóle dram, dramat kilkuletni.
Na razie u, na, u nas, u nas, u nas, u nas kup funkcjonuje dzisiaj.
No ale dobra, a co, a jak widzisz,
Nie ma, że odcinamy, nie bierzemy tego, tego, tego. No dzisiaj co masz, to generalnie sprzedasz, tylko kwestia tego jest za...
no bo jesteśmy w innym, w innym rejonie Polski, tak?
No tak, mamy też blisko do portu, nie?
Tak.
Tak jak chłopaki tam są na wschodzie, no to u nich jest tam nieszczęście. No był też nasz kolega na granicy w Dorohucku, no to mówi, że tam żyto po trzysta pięćdziesiąt złotych nie bardzo chcą. No to rachuba jest prosta, sześć ton razy trzysta pięćdziesiąt.
No, no to nie ma w ogóle,
A ja na przykład do swojego gospodarstwa nawóz kupiłem, powiedzmy tam z rocznym terminem, wyszła mnie saletra Pulan po yy, dwa tysiące, nie?
no.
A no nawożenie moje też znasz, że też nie jest małe i teraz
No dzisiaj już mamy, no nie no, jeżeli, w ogóle jeżeli Plon spadnie tam poniżej jakiejś oczekiwanej, nie wiem, siedmiu czy ośmiu ton, no to, to
W przypadku mojego gospodarstwa, moich nakładów, pilnowania, odżywek, tego wszystkiego, tak jak ma być należycie, oczywiście bez tony stosowania, jak to wszyscy twierdzą, glifosatu czy Roundupu, bo nie wiedzą, nie wiedzą o czym oczywiście wiedzą, bo
glifosat. Od, od wiosny, od wiosny! Tak, my jak siejemy tylko wschodzie, od razu stosujemy glifosat.
tak, to powiem wam, że w naszym przypadku, jeżeli u mnie by spadło poniżej sześciu ton, no to to jest dramat, nie? To ja nie podniosę się, nie? A nie wiemy, co nam rok przyniesie, nie?
No dobrze, ale wiesz, że ceny, ceny, ceny zboża warunkują ilość. Wiesz, o co chodzi, że jeżeli na przykład zbierzesz sobie sześć ton po, sześć, po tysiąc złotych, no to ma sześć tysięcy, a jak, co będzie, jak zbierzesz dziesięć ton po czterysta złotych?
Tak. No to to jest dramat. To tylko tyle, że się urobię.
No, no ale wiesz, że, ale wiesz, że to, wiesz, że to, że, że do tego zdą- to wszystko zdąża.
Tak, no. No jeżeli on mi już wysłał takie ceny, gdzie ty już tu mówiłeś o tym pół roku, że tak będzie, nie wierzyłem ci w to, no bo nie wierzyłem, że to tak się stanie.
Ja mi nigdy nie wierzysz. <laughs>
<laughs> Yy, nie wiem, yy, ja uważam, że dwa lata przed nami to będzie taki rok na dwa lata na przetrwanie, nie? Żeby po prostu dociągnąć tematu. Aczkolwiek u ludzi jeszcze widać entuzjazm jest. Jeszcze entuzjazm jest, że, że to tak jednak nie będzie, że nie ugramy nic, nie?
Dobra, a powiedz, powiedz mi, Emil, a, a skąd, jak myślisz, skąd się kurwa to wszystko wzięło, ten cały bałagan?
Ten bałagan?
Bo wiesz, ja, ja coś ci powiem, ja, ja wiem, że znasz moje podejście do Ukrainy, do, do no ja tak.
No moje bardzo też znasz. No, znamy się już dziesięć lat, nie? Więc... <laughs>
E, ja, znaczy, z drugiej strony, wiesz, ja nie jestem też antysemitą, ani rusofobem, antyrusofobem, ani rusofobem, e, ani nie jestem, rozumiesz, e, mogę wypić wódkę z gejem, z lesbijką, wiesz, jak ja jestem. Ja pod tym względem to, aby mi w drogę nikt nie wchodził. Z Ukraińcem też wódkę wypiję. To jest jakby, ty niekoniecznie, ja, ja rozumiesz, ja, ja, dla mnie to nie ma znaczenia.
No tak, patrz.
E, ale wiem, że problem się urodził, rozumiesz, przez ukraińskie zboże, ale dzisiaj na rynku, dzisiaj, w tym momencie na rynku jest tak, że ta pszenica jest, to zboże jest tanie wszędzie.
No na, na Matifie też, tak?
No bo to wyznacza, tak?
Jest tanie, tak, no.
Ono jest tanie wszędzie. Więc jaki trend? Co, co, o co tu chodzi? Dlaczego tak się stało?
No właśnie, dlaczego pszenica z dwóch tysięcy spada raptem na siedemset?
No to są spekulanci, nie? To, to są spekulanci, którzy zagrali na giełdzie na nas i...
To jest właśnie...
Ja dałem ci cukier w ogóle?
Nie, właśnie piję gorzką.
E, rozumiesz, to są spekulanci, którzy, którzy ten, którzy zagrali na, ten, zagrali na nas i, i, i po prostu, i po prostu to się chyba tak musiało skończyć, no bo cena pszenicy dwa tysiące też jest normalna, tak jak za nawóz było siedem, no.
No tak, tylko no nawet tak jak mówimy, bo ludzie też tego nie rozumieją, nie? Tak jak ogląda się nieszczęsne te TikToki, tam farbowani Ukraińcy się wyświetlają i oni tam takie bzdury gadają, że Ukraina ma lepsze ziemię. No tak, no oni mają bardzo dużo czarnoziemu i oni nie muszą stosować tyle chemii, tyle, nie mają stosować tyle chemii, co my, żeby osiągnąć takie plony.
No właśnie dlatego ch- chciałem,
No to to jest po prostu już, to jest niepotrzebne podjudzanie społeczeństwa.
wiesz, do tego,
To jest, dzisiaj jest taka moda, że dzisiaj się wypowiada na temat rolnictwa, nie wiem, gościu, który walczy w klatkach, yy, pani z piekarni, wypowiada się nauczycielka, która uczy, nie wiem, religii, czy tam ten, i dzisiaj wszyscy się znają, yy, Polacy to są i tak, na rolnictwie i wszyscy wiedzą, że Roundup i glifosat zabijamy.
tak, no ale tak jest, no. Na rolnictwie. I wszyscy, i wszyscy liczą nasze dopłaty.
Oczywiście, z moje zdanie też na ten temat. Glifosat ma też swój okres karencji. I ja też, tak,
No ale zresztą widać po zbożu. Pamiętasz, jak żeśmy groch kiedyś posiali roundupowany, który nie wschodził, tak?
tak.
Więc jakby forma życia została zabita.
I ja, i tutaj też trzeba jasno powiedzieć, że każdy środek ma etykietę, ma swój okres karencji, który trzeba przestrzegać. I ja też uważam, bo my to później jemy. Nie może być tak, że jak <laughs> w znanych gospodarstwach jest tak, że leci glifosat, a za tydzień albo za cztery dni słonko zawiało, wiaterek zawiał, trzeba kosić, bo koszty suszenia będą, nie?
A za tydzień lecisz, kurwa, i zbierasz. O pieniądz się liczy.
Takie coś powinno być pilnowane, karane i tutaj stanowiska...
No w tym roku glifosat, glifosat odpadł, nie będzie glifosatu.
Tak, no w tym roku na przykład, o, już nie możemy w rzepaku go stosować, nie?
Ale Ukraina może.
Ale Ukraina może, nie?
No i Ukraina jakby to jest, to jest zdrowe.
I na wagonach, jak chłopaki pokazali na wagonach? Czerwone nasionka. No to czego to są czerwone nasionka rzepaku?
No. Nie, czerwone nasiona mogą być za szybko zebrane.
Za szybko zebrane, ale no to później musieli wysuszyć, nie?
No.
Albo dosuszali.
Dosuszali, no to niekoniecznie, ale, ale posłuchaj, no właśnie zmierzając do tego stosowania glifosatów, środków ochrony roślin, jak my trujemy społeczeństwo, no, no mamy też, mamy też problem z tym yy, Fit for fifty-five, czyli yy, z Zielonym Ładem yy, w formie rolnictwa, cała reszta będzie się męczyła z Fit for, Fit for, Fit for fifty-five.
Tak, jak my trujemy społeczeństwo, bo to jest też dobry temat, yy, tak.
Yy, później, ale oni sobie z tego nie zdają sprawy, bo dzisiaj myślą, że Zielony Ład tylko dotyczy rolnictwa. No trudno, no niech sobie cierpią, ale yy, nam ograniczają stosowanie środków ochrony roślin. Praktycznie wszystkich. No bo my dzisiaj nie mamy się czym bronić.
No tak, te dużo substancji, które były dobre, gdzieś tam powiedzmy tanie i też dawały radę, typu taki, nie wiem, prochloraz, yy, czy na przykład abstrakcją jest to, że glifosat został, a na przykład dikwat, który generalnie robił piękną robotę i był chyba mniej szkodliwy od glifosatu, yy, został przez Unię nieprzedłużony, wycofany, tak?
Tak. Który nie zostawiał nic. I, i ja teraz się zastanawiam. Zobacz, wypchnęli całą, wypychają całą produkcję e, rolną za granicę Unii. Nam zabraniają, bo jest to szkodliwe i musimy być zgodni z, rozumiesz, nie wiem, z obliczeniami węglowymi, tak, z węglem, który jest do atmosfery wydzielany, ale Sprowadzając z zagranicy, nie dosyć, że zboże marnej jakości, bo marnej.
Mhm.
Nie dosyć, że zboże, jeżeli chodzi o przechowywanie, jeżeli, nie dosyć, że na polach pod, tak, podgniłe i tak dalej.
Magazynowane na polach wywalone pryzmy, tak. No tak oni robią, nie?
Do tego dochodzi jeszcze problem stosowania środków ochrony roślin. Środków ochrony roślin, które kurwa nam zabraniają, ale im pozwalają.
Ale nie ma zamienników.
No, oni mogą.
No właśnie o to chodzi. U nas nie ma.
Ukrainiec jeździ po naszych gospodarstwach i sprzedaje nam ukraińskie środki ochrony roślin, no bo tak jest, no, no możesz to poświadczyć, każdy, to, każdy rolnik to poświadczy.
Tak. Tak.
Jeździ, yy, jeżdżą Ukraińcy busami i sprzedają środki ochrony roślin, które są zakazane w Europie.
U nich oficjalnie jest produkowane.
Oni oficjalnie są produkowane, mogą sobie zaprawiać czym chcą i sprzedawane są do Europy. I Europa mówi, że to jest ok.
Yy, to słuchaj, to tak samo jak zrobiła się afera, że my tak trujemy pszczoły, nie? Z, z neonikodynów, tak?
Z rzepakiem, tak.
O zakazie tej zaprawy, tak? No i dopiero się jaja zrobiły, jak na przykład zabrali nam pyryfos, zabrali nam... Yy, Jezu, była jeszcze substancja, no zabrali nam sporo tych takich środków, zostały te w cudzysłowie śmierdziuchy, deltametryna, no to co tam, cypermetryna coś miała, to opryskiwacz co dwa dni wyjeżdżał, bo ze śmietką nie potrafiliśmy sobie poradzić, nie?
No dobra, no ale to też, to też pszczoły. Tak. I no właśnie to...
I jakie to jest na przykład ograniczenie stosowania środka? Żadne. Jeszcze więcej ludzi wyjeżdżali i sobie ze śmietką nie poradziliśmy, nie? No bo taka prawda, nie?
No i wtedy sprowadzamy, bo nam brakuje z zagranicy, gdzie, gdzie wszystko jest dozwolone. No ja pierdzielę, gdzie normy spalin ciągników starych nie są żadne spełnione, gdzie nawóz jest najgorszej jakości, jaki może być, aby tylko był. I, i ta, ta produkcja tego całego jedzenia naszego jest, które my zjadamy, co z tego, że jest tania? No to jakie są założenia? Żeby było tanio?
Tak.
Czy żeby było kurwa drogo i, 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 i zdrowo, czy żeby było tanio i niezdrowo?
Ostatnio też właśnie jeszcze na temat tego zboża, że z Ukrainy przyszło porośnięte i tak dalej, że to jest tam też manipulacja. Spiąłem się z takim panem w sklepie, że on powiedział, ale my Polacy też nie jesteśmy święci i też pokazywali na przykład, jak Polacy wysyłali porośnięte, mówi zboże, nie?
Do kogo?
Yy, nie wiem, mówi, że gdzieś tam był reportaż w telewizji, że my też nie jesteśmy święci i tam też poszło stęchłe i tak dalej, nie? Yy, ja mówię do niego, wie pan co, i to jest teraz takie odbijanie piłeczki. To tak samo jak z tymi wagonami pod Bydgoszczą. Raptem znalazły się wagony, raptem lokomotywy nie było i raptem wszystko otwarte, wysypane.
Tak.
Bardzo dziwny przypadek. W ogóle taki, nikt nikogo nie widział.
I nikt nikogo nie widział. Zdejmiesz baner wyborczy, kurwa, już wiedzą, kto zdjął w nocy, kurwa, o pierwszej w nocy.
Tak. Zdjąłem baner wyborczy, bo wywiesiła się partia, która nie wyraziłem zgody i to tam po prostu niezręczna sytuacja była, ale została wyjaśniona.
Wyjaśniona na dobrze wszystko?
Pół komendy policji jeździło po wiosce, szukało mnie jak przestępcy. Kto to zrobił, że zginął, baner jest wart pięćdziesiąt złotych, tylko że ja nie jestem chuliganem. I to trzeba też odróżnić.
Ale, ale jak pszenicę, ale jak pszenicę, kurwa, ktoś wysypał, musiał napierdalać tam młotkiem, to nie było sokisty, nie było nikogo. Nie, wtedy nie wiadomo, o co chodzi i nikt go nie szukał.
Tak, ale baner polityczny zginął, poruszenie na pół ten.
Od razu.
Na Facebooku komentarze, że proszę o wskazanie nagrody cudawianki, nie?
Tak?
Pan finalnie tak, pan finalnie <laughs> przyjechał, dogadaliśmy się, baner zdjąłem, nie został uszkodzony, bo to są czyjeś pieniądze i trzeba to niestety szanować. I tutaj jakby nie ma dyskusji, tak jak mówię, my jako rolnicy nie jesteśmy chuliganami, jak wystawili w stolicy tych yy, do rzucania kostką, bo to też była manipulacja i to ten, ten temat też jest przez po prostu władzę uciszany.
Tak.
I ja mówię do niego, mówię, słuchajcie, jeżeli na granicy potrafi Ukrainiec wziąć polską flagą sobie dupę wytrzeć i wy mówicie, że trwa postępowanie, gościu wywiesił flagę Związku Radzieckiego, bo może mieć po prostu, bo jesteśmy wolnym krajem, ma prawo tak uważać.
Dupę wytrzeć. Tak. Oczywiście. Oczywiście.
I to też mogła być prawdopodobnie ustawka, to już znalazł się prokurator, trzy zarzuty, wszystko, już zaraz faceta mało nie posadzili, nie?
Tak. Mowa nienawiści. Mowa nienawiści.
Tak, i to jest mowa nienawiści i tak dalej. A ja mówię jak yy, Ojdanowi?
Ojdana.
Ojdana? Tak, wysłali nabój.
Wysłali nabój?
Yy, gdzie jest nasza policja? Gdzie ten? A jak zginął baner?
Oczywiście.
Pół radiowozów jeździło po wiosce, monitoring w sklepach, wszystko, jakie poruszenie w ogóle, nie?
No.
Ja, ja, ja powiedziałem panu dzielnicowemu, oczywiście do mnie zadzwonił zapytać się jako właścicielowi posesji. Ja mu powiedziałem, jak sytuacja wygląda. Oczywiście przyznałem do tego, że ja to zrobiłem. Nikt w koło nie wiedział, bo nawet żonie tego nie powiedziałem, bo by się zestresowała. I ja mu powiedziałem, mówię, wie pan co, jest mi po prostu wstyd i przykro za waszych kolegów. To, co zrobiliście, mówię, w Warszawie.
Bo kandydat był policjantem, tak?
Yy, I on powiedział, że oni mają odgórnie nie wypowiadać się na ten temat. Nie mogą, nie? Ja mówię, co ja mam panu powiedzieć, nie? Ja mówię panu jako młody człowiek, jak ja to po prostu widzę, nie? A oni już od razu telefon, już yy, paragrafy, zastraszania, że pójdzie siedzieć i tak dalej, no. No,
Dobra, to widzisz.
tak.
Wydaje się, wydaje się, że Polska zwariowała, ale czy Polska zwariowała, czy, czy to cała Unia zwariowała?
Yy, to nie tylko, znaczy Polska się zmieniła na przestrzeni ostatniego czasu.
Bo... Czy, czy... No właśnie, ale zmieniła...
Społeczeństwo też się zmieniło.
Ale zmieniła się dlatego, wiesz, ja mam takie trochę wrażenie, że przejmujemy, przejmujemy wzorce unijne, bo tam tak jest.
Na siłę chcemy, na siłę chcemy swoje, tak.
Tam jest taki, wiecie, o, wiesz, ornuk, Hiszpania, Włochy, jak była ta wielka choroba, wiesz, taka maseczkowa, no to tam, wiesz, te maski, te szczepienia, to były wszystko taki ornuk, że się człowiek siedział, w, wiesz, w domu, okno, moi znajomi są, to mieli okno tylko tak uchylone, żeby sobie, wiesz, pomachać, kurczę, bo...
No ale kowida się wszyscy baliśmy na początku, nie? Przedtem był strach, jak media nagoniły, to ile ludzi umiera, te ciała w workach, nie?
Ale, dobra, ale tak. I teraz, wiesz, ja uważam, że Polska przejęła te wszystkie wzorce yy, z Hiszpanii, z Francji, z Niemiec, z Belgii, z Włoch yy, i pomału stajemy się takim właśnie zastraszonym, zdominowanym krajem, gdzie podążamy za tym, co władza mówi.
To też...
Że jak władza mówi, że tak jest, to tak jest.
Ale nas straszą sukcesywnie yy, cały czas, że Rosja na nas napadnie. Ja nie rozumiem w ogóle, po co nas jest szczuć Rosją, w jakim tam celu ten. Yy, pamiętajmy, że tak naprawdę no, Krym też nigdy nie do końca nie był ukraiński, nie? I to tam jest, to jest, to jest bardzo generalnie ciężki i śliski generalnie temat, nie?
Aj, to... To nie poruszajmy go, bo będą nas kurwa kamieniami rzucać, a to wiesz.
Tak. To tam nie chodzi o to, nie? Ale no mówię, niepotrzebnie społeczeństwo, to widać nawet jak się przegląda, jest zastraszanie nas cały czas, że wszyscy nas napadną.
Dobra.
No ale no pytanie po co?
Słuchaj, powiedz, powiedz mi teraz, Czyja to jest wina? Wina Ukraińców, że mamy tyle zboża? Czy zablokowanie granicy coś by dało?
No na pewno naświetliło problem.
No tak, ale jak załóżmy, załóżmy że wiesz o tym, że yy, i Białoruś, i Rosja też sprowadza jedzenie do, do Polski yy, i na to embarga nie ma i do całej Europy.
Tylko nikt nie chce tego problemu rozwiązać. No właśnie, a co z embargami przecież miało być?
No nie, nie ma, nie, nie.
Tam nie ma.
Unia, <laughs> to, to można.
Aha.
Yy, no i do tego Ukraina, która sprowadza bez cła. Czy zamknięcie tej granicy, tak jak chcą tego rolnicy, czy to przyniesie skutek? Nie wzięcie pieniędzy, bo każdy mówi, nie bierzemy pieniędzy, bo nam zamkną usta tym, że wzięliśmy pieniądze. E, Okej, okay. e, nie, nie bierzemy pieniędzy, zamykamy granice. Przecież moim zdaniem to nie pomoże. Oczywiście pomoże, może gdzieś tam w perspektywie trzech czterech lat, ale na dzień dzisiejszy gro gospodarstw będą bankruci.
Ja myślę, że granicy nie wywalczymy, żeby zamknęli, nie? No to...
No ale ja jakby to jest odrębna sprawa. Mi chodzi o to, czy to pomoże. Jak myślisz? Ty jako rolnik z krwi i kości, czy pomoże odzyskać ceny?
Ja bym chciał, żeby to zboże nie zalewało naszego rynku. Jeżeli oni sobie chcą to ściągać, niech se ściągają inaczej, niech to faktycznie ktoś pilnuje, niech to sobie idzie dalej. Jeżeli twierdzą, że...
Ale nie będą tego pilnować, bo widzisz, jaka jest korupcja.
Ale nie będzie tego problemu, bo to i tak u nas zostanie. Jeżeli ciężarówki mówią, że zjadą z Dorohuska na Litwę, na Litwie papiery zmieniają i wracają jako z Litwy do Polski, nie?
Tak. Zawra za, zawracają, tak, tak.
Więc...
To Litwa nie wyprodukowała przez cały okres swojego państwa tyle zboża, co oni sprowadzili w przeciągu roku.
Yy... Dokładnie. I tam też problem się poruszył, że tak chcemy zamknięcia tej kurczę granicy, a co z mleczarzami, nie? Że tam Mlekowita, która tam chyba siedemdziesiąt procent też ma eksportu na Ukrainę, że to... Ja uważam, że powinno być to zamknięte.
Całkiem.
Tak. Niech se tam ciągną do Egiptu, czy gdzieś jest Afryka, to miało iść technicznie, teoretycznie do krajów głodujących.
Ja, ja, tak, tak. Ja uważam, że też powinna być, za, też powinna być zamknięta albo przymknięta na jakiś czas, ale uważam osobiście, że to nie naprawi problemu tego, który się pokazał na całym świecie, że zboże jest tanie.
No to niech idzie tam, niech nie niszczy nam ty rynku.
I teraz następne moje pytanie. Czy w momencie, kiedy zboże jest tak tanie i, i pokazała się perspektywa bankructw tych wszystkich gospodarstw mniejszych, bo to mniejsze będą bankrutować, nawet takie do stu hektarów, czy...
To nie jest małe gospodarstwo.
No tak, ale w momencie, kiedy ta cena spada, to już zaczyna się robić małe, bo musisz mieć wielką wydajność, żeby to, żeby, żeby to nadgonić.
Nadgonić budżet.
Yy, I czy, yy, czy jest szansa na poprawę, yy, czy jest szansa na poprawę, yy, rozumiesz, cen? Nie, inaczej, przepraszam, yy, za, yy, zgubiłem wątek. Czy w momencie, kiedy naprawdę ta opłacalność spada, bo jeżeli mówisz, że jęczmień oferują nam po czterysta złotych, to sześć ton jęczmienia to jest dwa tysiące czterysta, to, to tylko nawożenie, to jest tylko nawożenie, powiedzmy sobie.
To jest tylko nawożenie, tak. Jeżeli chcemy zrobić uczciwie, dać polifoskę, tak.
Nie ma zbioru pracownika, to już zapomnij o butach, kurwa, firmowych, nie ma, nie ma czegoś takiego, nic, nawet długopisu.
Nie, nie. Nie, no to musiał być nawóz po pięćset złotych, tak jak kiedyś sześćset to na pewno kosztować.
E, e, to pytanie jest, czy dotacje, które, e, nie wiem, czy dotacje załatwią sprawę, czy powinni nam, powinna Unia i rząd nam dotować to?
Czy dopłacać do gospodarstw? Bo wiesz, zaraz się obudzą przedsiębiorcy. No ja jestem też przedsiębiorcą i, i powiem, z jednej strony powiem, kurde, no mi nikt nie pomaga, z Chin nic nikt nie blokuje, rozumiesz?
Tak. Doświadczyliśmy tego.
Jak ja produkuję, a Chińczycy są tańsi, badziewni, no to nikt tego nie blokuje i nikt nie dopłaca.
No tak.
No ale rolnictwo jest dziedziną, dziedziną gospodarki, która <laughs> jak nie będzie rolnictwa, to my nie będziemy mieli żadnej broni, bo do momentu, kiedy mamy jedzenie, to nawet bez pistoletu sobie poradzimy, a jak nie będziemy mieli żarcia, to, no to niestety, to będziemy uzależnieni, bo po prostu zamkną jedzenie i koniec, tak?
My bardzo, tak. Ale słuchaj, mówimy, że a tam, tak jak czytam też komentarze, że nie musicie produkować, kupimy sobie tańsze ukraińskie, lepsze, czy tam europejskie, żywny, jeżeli chodzi tam o żywność, ale jaką my gałąź gospodarki ciągniemy? Jeżeli nam się przestaje opłacać, to dostają po dupie tak, zakłady azotowe, raz.
Ciągniki.
Dostaje sprzedaż maszyn krajowi producenci i nie zapomnijmy zachodni, bo
Tak. Ale zachodnie się przenosi na Ukrainę, oni się mają to w nosie, tam są większe latyfundia, rozumiesz, i tam...
małe też, warto pamiętać, nawet takie małe sklepiki, takie agromy, takie z częściami, to wszystko to jest też gałąź, która funkcjonuje dzięki nami.
Tak. Dzięki rolnictwu.
I ci, co tak najwięcej na nas plują, czyli nasi kochani kierowcy tirów, przewoźnicy, że im tak utrudniamy życie, zapominajcie tego, że jeżeli nie będziecie mieli wozić zboża, to nie oszukujmy się, co będziecie wozić. Na budowach piach i ten, wszyscy będą raptem po obwodnicach jeździć i węgiel będziecie wozić z kopalni, które likwidują? O tym też warto pamiętać, że niestety dzięki nam też macie sporo pracy. Wozicie nam wapno, wozicie nam nawozy, yy, wozicie nam nasze płody, yy, więc naprawdę yy, dzięki naszej branży też macie sporo roboty, nie? O której się po prostu zapomina, nie? No bo nie wszyscy jeżdżą na zagranicę, na większość co jeździ za granicę, to wożą te zboże, tak?
Oczywiście.
No, no jaką masz dzisiaj alternatywę, na przykład co firanka ma wozić?
Czyli...
No dobrze, firanka może wiele innych rzeczy wozić, ale a łódka?
No nie będzie, nie będzie dzisiaj akurat, no łódka nie, no.
No wszystkie łódki nie pójdą raptem na budowę autostrad, nie?
Tak.
Bo ile tego też się nie buduje, nie?
No będą wozić ukraińskie, to ci powiedzą w ten sposób, że będą wozić ukraińskie, no.
O.
Znaczy, ja osobiście uważam, że tak, że powinna być, powinno być wsparcie do, do produkcji zboża, do tony sprzedanej, bo w innym przypadku, już nie licząc to, że, że my naprawdę tych dopłat mamy bardzo mało, bo nam pozabierali, ale
Mój, ale nie, my, my, my mówimy o tym, my mówimy o tym roku. Żeby po prostu zamknąć ten rok. Nie mówimy, że mamy cały czas dostawać od państwa pomoc do zboża, tak?
ja, ja nie, ja mówię, ja mówię, ja mówię o opłacalności, bo jeżeli w przyszłym roku znowu będzie pszenica po pięćset, no to mamy ten sam problem. Do momentu, kiedy nie wyczyścimy tematu.
Znaczy pszenica może być po pięćset złotych, tylko po prostu żebyśmy całą...
No nie, koszty nie wrócą, bo masz koszty pracownicze, które PiS podniosło do góry, zepsuło rynek, rozumiesz, yy, nie wiem, prąd, który zaniedbał przez O Z E yy, i wszystkie...
Tylko chodzi, wiesz, no... Ale, ale prąd, pamiętaj, że też płacimy kary za emisję dwutlenku węgla i też na to, co wpływa na cenę, tak?
No, no bo mówiłem ci, jaki jest ten.
Tak, ale to też jest, to też przy okazji, to jest właśnie dotyczy Zielonego Ładu, o którym ludzie nie ten.
No, fajny, fajny, fajny widziałem na TikToku A propos dwutlenku węgla, fajnie widziałem taki, taki, nie wiem co to tam, filmik czy coś tam gość wysłał. Dwutlenek węgla jest jak cholesterol, jest dobry i zły. Dobry produkują Niemcy, a zły produkują Polacy.
Ale to jest bardzo czysty przykład, jeżeli chodzi o branżę rolniczą, to co zaczyna się robić w Czechach, nie? Czechom teraz oficjalnie niszczą przemysł, bo odlewnia żeliwa czeska truje, ale niemiecka odlewnia Z F A jest jak najbardziej good.
No, nie. Tak.
Więc yy, to naprawdę trzeba być ślepym trochę, żeby tego nie rozumieć. I jeżeli premier, tak premier w Czechach, kto to tam się wypowiedział, czy prezydent?
Fiko, do Słowacji.
Nie, nie, on mówił o żołnierzach, że ten, ale mówię o tym, co powiedział o protestujących rolnikach, bo podjechali tam też pod, yy, chyba premier, że oni są sponsorowani przez Rosję.
O żołnierzach, no.
No ale co to dzisiaj, nie wiem, ktoś na przykład uważa inaczej, nie wiem, że no, że ta Ukraina jednak nie jest to do końca, co tam media wszystkim tam opisali, no to co, to raptem jestem sponsorowany przez Rosję, że mam inne zdanie na ten temat. No to też się nienormalne robi w społeczeństwie, tak? Jak nie jesteś za Ukrainą, to już jesteś przez ruski, ruskim trolem i opłacany. No ludzie, no bądźmy poważni troszkę, tak?
Czyli co? Kiepsko.
No na tą chwilę, no tak, no wchodzimy w nowy sezon i nie ma jakiegoś tam entuzjazmu, nie?
Nie ma w ogóle nadziei, nie?
Każdy tam, wy... wiesz, no każdy tam wypomina nam o... Najlepszą rzeczą, którą każdy nam wypomina, że nie płacimy tego zusu i ciągnik, i ciągniki za miliony, no ale no przecież te ciągniki to się muszą spłacić, tak?
Kto nie płaci, ten nie płaci, no. Tak.
No to przecież...
Ale no, co, jesteś świadkiem, no ja tutaj nagrałem też. Yy, no ja nie wziąłem żadnej dotacji na ten ciągnik, ani na tą talerzówkę.
No ja no swojego też nie.
No.
No ja też nie, a wszyscy powiedzą, że Unia nam dała.
No kurwa, no.
Yy, kupiliśmy krosa, przyjechał wujek, co?
No niestety, no.
Kaczyński wam dał, nie? No to to...
A, a ja nie, słuchaj, ja raz, dwa razy wziąłem dotację z Unii. Na początku, samym początku, jak się wchodziło, w dwa tysiące czwartym czy piątym, tak?
Tak, to jeszcze te tablice wisiały, było, nie? Że dofinansowano, no.
I wziąłem na ten siewnik, nie? No i koniec.
No, ale... A przecież ja też mam co to tylko tak naprawdę młodego rolnika udało mi się dostać, troszkę ziemi się kupiło i rodzice modernizację to przyczepę kupili, a resztę wszystko za swoją gotówkę było kupione.
Także to nie jest do końca tak, bo jeszcze
Nie, ja muszę naklejki podrukować, że kupione za własne, nie?
to jest dobry pomysł. I jeszcze do przedsiębiorców, bo jeszcze raz podkreślam, ja jestem też przedsiębiorcą. I wy też macie dotacje z Unii, na które my się składamy. Też, bo też bierzecie programy na rozwój, na innowacyjność, tak? Jest, a teraz K P O będziecie mieli tyle tego wszystkiego. Także nie wyżygujcie nam. A apel do pracowników, no też nie poniżajcie swoich przedsiębiorców, swoich pracodawców i swoich y, szefów, z tego względu, że no to nie jest ich wina, że wy pracujecie na tej produkcji.
Dzisiaj jest...
Zawsze możecie wziąć w swoje ręce swój los i zrobić coś. No nie, nie, nie wszyscy dostali wszystko od rodziców i, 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 mogą, i mogą otworzyć firmę, ale znam milion ludzi, którzy zaczynają od zera i są dzisiaj szefami. Także trochę nas też szanujcie. Emil, idziemy do roboty, nie?
Tak jest.
Dzięki.